Witajcie, witajcie! Z tej strony AZolt i dzisiaj zagramy sobie w grę Orcs Must Die 2. No dobrze, zaczynamy kolejną serię, kolejną historyjkę oto z tej gry. Już nie pamiętam, która to jest seria na moim kanale, ale nie no, wiecie co, sorki, ale nie chcę się za bardzo liczyć. Sobie możecie sami zobaczyć. No i co? Będziemy sobie zaraz zagramy i to zrobimy tak, że co każdy odcinek kolejna misja będzie. Jak widzicie, ja już sobie tutaj, nie wiem, czy można powiedzieć, czy to trochę, ale tak połowę już gry przeszedłem. Jak widzicie, więc te mapki znam wszystkie i wiem, jakie około przejść, ale dalej już nie. I na razie sam nie będę grał w nie, poczekam, aż seria dojdzie do tego miejsca. No i będziemy grać już nie wiedząc w ogóle, co tam będzie. Na razie sobie zagramy w te mapki, które już po prostu przeszedłem. No dobra, no to nie mam chyba za bardzo niczego do powiedzenia. No to może zaczynamy. Resztę wam rzeczy opowiem o tej grze. Jak już ją włączę, już będziemy mogli sobie tam chodzić i wszystko. Tak w razie czego ja kampanię teraz włączam, nie multiplayer, więc na singlu będziemy mogli sobie normalnie pogadać. Dobrze. Jak włączę zaraz play, będzie intro do tej gry, więc ja nie będę nic mówił. Wy sobie trochę podgłoście tam słuchawki czy tam głośniki, żebyście słyszeli, bo trochę jest wyciszone tutaj wszystko. No dobra, no to jedziemy.
Was this how it would end? Trapped, surrounded, my power lost. I deserved so much more. They were coming for me. Once I was their queen. Now they would be my doom. Then, out of nowhere, new rift? It was different, fragile. I felt a trickle of power returning, barely there, not enough to mind control even a single orc. Still, the rift offered an escape. As soon as I stepped through, I saw him, standing right in front of me with that ridiculous grin plastered across his face. I only had one thing to say. Run!
No dobrze, to było intro od tej gry. Wiecie co? Ja mam co prawda tą grę przyciszoną, nie do końca wyciszoną, ale no tak leciutko ją słyszę. Nie wiem dlaczego, ale te intro słyszałem bardzo dobrze. Więc nie wiem, jak będzie u was. Więc w razie czego sorry, jeśli ja wam podpowiedziałem, żebyście podgłosili, a tutaj nagrywam, wyskoczyło tak dźwięk głośno. To za to przepraszam, ale myślałem, że intro też będzie przyciszone. Jak widać nie. No dobrze. No to zaczynamy. To jest gra, nie FPS, tak jak zazwyczaj grałem. Tylko to jest bardziej taka gra strategiczna, gdzie trzeba trochę strategii. No trzeba, nie wiem, przemyśleć, jak te wszystkie pułapki poustawiać i takie tam. Dobrze, jak zauważyliście, to jest gra strategiczna, ale właśnie o to chodzi, o co w niej chodzi. Wiem, że to śmiesznie zabrzmiało, ale nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. No to tak. Jest dużo takich gier w internecie, a to jest taka bardziej gra z, nie wiem, z third person shooter, z trzeciej osoby, jak się patrzy. No to tak, stąd będą wychodzić te orki, te takie potworki, które mamy po prostu zabijać. One sobie będą iść tędy. O, będą sobie iść tak długo, długo. Znaczy nie aż tak długo. No ale będą sobie iść i tutaj będą wchodzić. I o to chodzi, żebyśmy my ich nie przepuścili, żeby oni tutaj nie mogli wejść. Mamy na górze po prawej stronie, w prawym rogu mamy taką liczbę 20. I to znaczy, że do tej jakby komnaty może wejść maksymalnie 20 orków. Jeśli nam się po prostu nie uda obronić tego, to jak wejdzie 20, to już no niestety przegrywamy. No i to tyle. Mamy tutaj na dole pułapki, bronie, do bicia też. Będziemy sobie ustawiać pułapki i będziemy sobie mogli też tym ludkiem bić ich. Dobrze, wy na początku, jeśli macie na początku tą grę, to będziecie mieli tą strzelbę i to, i nie, chyba te dwie pułapki, o ile dobrze pamiętam. Tylko, nie, jeszcze chyba tą. No dobrze, a ja będzie można sobie później kupować te wszystkie pułapki inne i bronie. Ja na razie mam też miecz zakupiony i No i taki łuk jakiś, znaczy nie łuk, tylko crossbow. Dobra, nieważne. Wy po prostu będziecie mieli na początku strzelbę, więc no niestety będzie trochę u mnie inaczej. Ale postaram się tą strzelbą i tym mieczem już walić, żeby nie było jakoś inaczej super. No i będę oczywiście używał tylko tych pułapek, nie będę używał nich, bo to już jest na wyższym poziomie. No dobrze, no to tak. Teraz mamy na razie nieskończoność czasu na przygotowanie. Mamy 4 fale do przejścia. No dobrze. No to może trochę je postawiamy. Te rzeczy, ja powiem, co to jest. To, jak widzicie, jest takie coś, ja już to mogę poustawiać.
Warning may cause death.
Jak jakiś ten potworek na to wejdzie, to te nożyce wychodzą z góry i po prostu jego może te początkowe zabijają, ale już te takie lepsze to już raczej nie. Ale zadają mi trochę obrażeń. Więc dosyć dobre to jest. To. Tutaj to i tak muszę położyć, więc akurat. To jest coś takiego, że jak tutaj stanie ten ork, czy jakiś tam potworek, to strzały z tego będą lecieć. No, nie wiem, taki karabin, można powiedzieć, taka ściana z automatykiem. A innych rzeczy wam na razie nie powiem, bo jeszcze nie jesteśmy... Jakby ich nie było po prostu. Dobrze, ułożę to.
Now that's a sticky situation.
Może. I może... Wiecie co, mogę całą kasę wydać. Nie ma tutaj jakiegoś ograniczeń. Jeszcze tutaj jedną. No i jesteśmy już chyba gotowi. Pozostaje nam tylko włączyć przycisk G i jedziemy. Jeszcze zanim zacznę, to po tej fali będzie takie jakby 10-sekundowe przygotowanie. Będziemy mogli sobie w 10 sekund coś szybko ułożyć i takie tam. A przed ostatnią falą, zawsze, przed ostatnią falą, tak chociaż ja miałem, jest takie właśnie, tak jak na początku, tak jak teraz mamy nieskończone przygotowanie i możemy sobie wszystko obmyśleć, bo to w końcu ostatnia fala, to będzie trochę trudniej, no ale my sobie raczej damy rady. No dobra, jedziemy. Za dużo trochę gadam.
Treat time.
No i te zielone murzyny przyszły i sobie z nimi Walczymy po prostu. Jakoś dużo do gadania nie ma. Oto tak, jak mamy strzelbę, jak normalnie przyciskiem, lewym przyciskiem myszy, to on strzela tak jak ze strzelby, prawda? A gdy chcemy prawym przyciskiem, to on wtedy zrobi taką bombę, która po prostu, taki granatnik można powiedzieć.
So that just happened.
Dobrze, zaraz wam resztę powiem rzeczy, tylko tutaj jeszcze przygotuję tylko trochę.
Try this on for size.
Jeszcze to położę, no. Dobra. A i w trakcie, gdy już jest ta fala uaktywniona i wszyscy już tak walczą, to jeszcze można ustawiać rzeczy. No dobra. Tak jak mówiłem, w prawym to jest taki granatnik po tej strzelby. Gdy będziecie już mieli miecz, to będziecie tym lewym przyciskiem myszy bić tak, ale będziecie mogli prawym ich odpychać takim czymś. To jest bardzo, bardzo dobre, bo załóżmy bijecie ich tak trochę i nagle uderzacie, to oni wybuchają, po prostu im się odłamki ciała rozwalają. Dobra, mamy drugą falę. Te dziwne stworki idą i brudzicie mi wszystko. Boże. Co prawda tu nie mieszkam, ale... No, nie udało mi się. Ochotnie takie uderzenie. Wiecie co, za bardzo dużo nie mam co tutaj położyć, ale nie chce mi się za bardzo teraz obmyślać tego, więc położę byle jak, aby najwięcej tych granatników takich i w tym mieczu, tej drugiej takiej mocy, to mamy tak naprawdę nieskończoność, ale przy życiu moim, w lewym górnym rogu, mamy właśnie taki niebieski pasek i to jest ta moc. Więc mamy ją nieskończoność, no ale musi nam się trochę poładować. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, że to nieskończoność jest, no ale... No dobrze, to te potworki też, żeby aż taka ta gra nie była taka super poważna, to zrobili ją tak trochę na... Tak na trochę na TF-a. Tak trochę komiksowo tą grę. Mi to nawet się podoba. No i właśnie gdy zabijamy te potworki, to one śmiesznie krzyczą jakieś, nie wiem, mami, że wołają mamę i takie tam. Naprawdę fajne są te ci menele. Dobrze, to ostatni wave, więc stawiam całą kasę, jaką mam. Co będę żałował. Tutaj damy to, żeby na końcu stali. No, po prostu nie mogą chyba przejść, po prostu to już jest takie niemożliwe. Chyba żeby to przeskoczyli, ale oni nie umieją skakać. Więc... no. No dobra, to jedziemy.
Keep it coming. Sweet.
Sorki, że tak cicho jestem, ale po prostu wolę tak sobie grać. Wiem, że rola youtuberów jest na tym, że w trakcie gry mają komentować te rzeczy, ale ja tak czasami sobie po prostu przytakam i tak sobie gram po cichu. Ale specjalnie dla was spróbuję mówić tak trochę przy tym graniu. Mam nadzieję, że nie jestem taki jakoś super poważny, w ogóle nieśmieszny, bo no to było trochę smutne, bo wiem, że wszystkim o to chodzi, żeby się trochę pośmiali przy tym. Powiedziałem w jakichś kilku śmiesznych komentarzy, że tam jakieś niebiescy, zieloni murzyni śmieszni są. Nie wiem, dla mnie to było śmieszne, ale... No dobra, wygraliśmy, on sobie jakoś potańczył, zrobił ładny rozkrok. I wszystkie czaszki mamy. O, o, ty, znikaj mi stamtąd, dobra. Zatarczy się, kurde. Wyskakuje. Jeszcze zawał serca będę miał. Dobra, to jest koniec tej naszej misji pierwszej. Tutaj mamy czaszki pełne. Nie wiem, tak, pełne mamy wszystkie czaszki, a to znaczy, że po prostu nie zginęliśmy ani razu. Gdybyśmy zginęli raz, to byśmy mieli 4 czaszki, a nie 5. Dobrze, Skulls. Skulls to są takie te czaszki, które tutaj zdobywamy. One biorą w grze jako życie. Życie w sensie jak umieramy. Takie szanse na wskrzeszenie, można powiedzieć. A pod koniec już, gdy już kończymy tą naszą rozrywkę, to wtedy to bierze jako kasa. Możemy kliknąć Spellbook, Continue, Stats, Retry, Campaign, bla bla bla. Spellbook to jest taki sklep. Wchodzimy po każdym meczu, możemy sobie coś tam kupić. Continue, no to jeśli nie chcemy niczego kupować, to bierzemy następną misję. Staty, możemy pokazać statki są tutaj, ile zabiliśmy i takie tam. Retry, możemy powtórzyć tą misję jeszcze raz. Campaign menu, czyli po prostu wracamy do menu gry. Ja sobie wejdę do sklepu i wam też trochę opowiem. Ja mam 14 czaszek, a to dlatego, bo po innych mapkach mi zostało trochę hajsu, ja na razie zbieram na jedną broń, więc dlatego mam tyle, wy będziecie mieli trochę mniej. Dobrze, My Gear. My Gear są nasze uzbrojenie, nasz ekwipunek, jaki teraz mamy. Dobrze, tutaj traps. Nie wiem, czy dobrze czytam traps, dobrze, nieważne. Pułapki. To są pułapki, jak widać na poznaczku.
Możemy sobie kupować, wiem, że pułapki to pułapki, ale tutaj nawet możemy sobie kupić jakichś goblinów, nie wiem, znaczy goblinów, jakichś żołnierzy, rycerzy, którzy będą nas po prostu pomagać w walce. Dobrze, tutaj mam weapons, bronie, które my nosimy i walczymy, tak? O, akurat fajnie, będziecie świadkami, jak kupuję broń. Ja miałem zamiar kupić tą śmieszną rękę. Nie wiem, co ona robi. Jakaś świecąca wampir, gauntlet. Dobra, fuck this shit, kupuję to gówno. Więc jesteście świadomi, jak teraz kupiłem. Kolejne. Trinkets to jest coś takiego, że jakby takie dodatkowe moce, którymi co prawda się chyba nie zabija, o ile dobrze myślę, bo jeszcze do tego nie dotarłem. Ale to jest coś takiego, że możemy sobie zregenerować życie do pełna. Życie to taki paseczek. Albo, nie wiem, moc, możemy sobie tą taką, tą niebieską. Więc są różne do kupienia. I Vanity to są ubrania dla naszych postaci. Ja na razie jestem jakiś minerem, mam takie ubrania, później takie i później takie i takie. Już się pobawicie i to by było na tyle tego chyba odcinka. Wracamy do menu gry. No i to pierwsze przeszliśmy, później weźmiemy się za tunele, mapkę tuneli. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. No dobrze, to jeszcze jednego nie powiedziałem na początku filmu. Charaktery właśnie. Ja na razie chodzę tym żulkiem, ale wy będziecie mogli sobie wybrać też dziewczynę. Będą dwie postacie, albo ten żulek, albo tamta lesbijka. Więc sobie możecie wybrać. Osobiście ja wolę chłopakiem chodzić, ale słyszałem od kolegów, którzy też mają tą grę, że opłaca się chodzić dziewczyną, bo podobno też jest dobra. Więc jeśli mieliście pierwszą część tych orków, to tam była tylko jedna postać, czyli ten chłopak, więc już możliwe, że się nim nachodziliście. A zachęcam też do wzięcia tej dziewczyny, żeby była trochę inaczej, a nie taka sama rozgrywka tak jak tam. No to chyba wszystko. Będziemy kończyć ten epizod. No i w kolejnym odcinku zajmiemy się kolejną planszą. No dobra. No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, co jest najważniejsze. Subskrypcje też. No i mam nadzieję, że wam się spodobał ten filmik. No i zobaczymy się w następnym odcinku i skopanie tyłku tych orkom. No dobra, no to do zobaczenia.